Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli, właśnie zaczynamy, mody sobie posprawdzamy. Precyzyjne rolnictwo dzisiaj sprawdzimy i dział nawożenia omówimy. Postanowiłem nagrać ten materiał z działu właśnie nawożenia, bardzo rozbudowanego działu w precyzyjnym rolnictwie, w tej modyfikacji DLC, która doszła, którą każdy może sobie pobrać i w którą każdy może sobie zagrać. Ja już pola sobie przygotowałem do testów, do prób. Maszyna też pierwsza jest już przygotowana, a mianowicie co tutaj jest grane. Zachodzimy pod Escape'a i poniżej mapy pokazuje nam się znaczek precyzyjne rolnictwo. Ja już oczywiście przygotowałem sobie dwa pola i te dwa pola właśnie posłużą nam tutaj do testów. Zacznijmy od podstaw. Przede wszystkim podstawa, czyli rodzaje gleby. To pole sobie wybrałem, pole numer 44, specjalnie po to, ponieważ są tu wszystkie cztery rodzaje gleb. Wszystkie cztery, a mianowicie piasek ilisty, piaszczysty ił, ił i ił pylisty. Wszystkie cztery rodzaje tutaj występują i co na początku trzeba zaznaczyć, to na każdej z tych rodzajów gleb nie da się maksymalnie nawieść pola. Jeżeli chodzi o nawożenie, jest to trzecia kategoria, informacje o glebie, azot. No i teraz jak widzicie, ja już tutaj azot z automatyczną dawką, czyli na maksa, zostało to pole przeze mnie nawiezione. I teraz w momencie, kiedy mieliśmy, wróćmy jeszcze raz do tego, mamy piasek, czyli ten taki tutaj ogonek to jest piasek, czyli ziemia najgorsza. Pylisty ił mamy wkoło tego piasku, ił przez środek, no i ił pylasty na końcu. I teraz zobaczmy, jak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o ił, <clears throat> ten na środku pasek, on jest 200 kg na hektar, czyli na maksa nawieziony. Jest to najlepsza gleba. Tłumacząc na polski, jest to po prostu czarnoziem. Jeżeli chodzi o dalej ił pylisty, tak? Nie, piaszczysty ił. Piaszczysty ił. Jeżeli chodzi o piaszczysty ił, on daje nam tutaj w koło właśnie 180 kg na hektar i to jest maksymalne jego nawożenie. Kolejnym 160 kg jest właśnie <clears throat> ten tutaj ił pylisty. Można to nazwać jako ziemia torfowa, tak? Ziemia torfowa, czarnoziem.
Tutaj mamy piaszczysty czarnoziem, czyli tak jakby piasek z czarnoziemem trochę wymieszany i na końcu mamy żółty piasek. No i piasek daje nam maksymalnie 140 kg nawożenia. Jest to bardzo realistyczne, jeżeli chodzi o realia, o życie prawdziwe. Faktycznie ziemie torfowe, te tutaj na dole, niekoniecznie są najlepsze. Najlepsze właśnie są czarnoziemy, potem czarnoziemy wymieszane troszkę z piaskiem, potem są właśnie ziemie torfowe, <clears throat> a na końcu sam piasek jako najsłabsza, najgorsza gleba. I to jest podstawa, od której musimy zacząć. Ja teraz mam przygotowane pole do testów. Pole zostało skoszone i <clears throat> wykazuje na nim w większości oczywiście 20 kg na hektar azotu. Taki azot ta gleba po testach posiada. Także <clears throat> mamy 20 kg i teraz sprawdźmy, jakie my tu mamy ziemię. Mamy tutaj ziemię ił pylisty, czyli nasze ziemie torfowe, oraz mamy po narożnikach tutaj dwóch naprzeciwległych mamy ił, czyli te najlepsze. Czyli mamy tak naprawdę, przyjmując, że to jest czwarta, piasek to jest czwarta, najgorsza klasa, trzecia klasa to jest ił właśnie pylisty, także mamy trzecią klasę i mamy pierwszą klasę ił, ponieważ piaszczysty ił to będzie nasza druga klasa. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. My mamy tutaj pierwszą i trzecią klasę. Jeżeli chodzi o ił pylisty, o trzecią klasę, wróćmy z powrotem na właśnie tutaj nasze pole testowe. Ono azotu maksymalnie daje 160 kg na hektar i tym ja się kieruję. Tym ja się na początek kieruję 160 kg na hektar, ponieważ na tym polu posiadamy 20 kg, czyli brakuje nam 140 kg. Ja chciałbym wykonać, oryginalnie w farmingu oczywiście wykonujemy dwie dawki nawozowe, które możemy dać w sumie za jednym przejazdem jako podwójne nawożenie i mamy komplet. Nie musimy więcej nic nawozić. Jeżeli zastosujemy Precision Farming, możemy oczywiście aktywować automatyczną dawkę i w tym momencie <clears throat> pod F1, gdzie mamy instrukcję, na samej górze mamy przecinkiem domyślnie jest dezaktywuj automatyczną dawkę. Jeżeli ja bym to zostawił, to będzie mi sypać te brakujące 140 kg azotu na hektar. Ale ja tego nie chcę. Ja chcę się tym farmingiem pobawić, chcę się pobawić tym nawożeniem, także ja sobie dezaktywuję. Jeżeli sobie to zdezaktywowałem, no to w tym momencie wjeżdżając na pole, na samym dole mamy właśnie azot i taki kolorowy pasek. Użycie obornika. Jeszcze pod spodem, pod tym paskiem kolorowym mamy jeszcze nie wykryto wartości. Dopiero jak ten rozrzutnik nam wjedzie na pole, dopiero właśnie wykrywa wartość. Wykrywa, że aktualnie jest 25 kg azotu na hektar. No, pokazuje 20, tutaj podaje bardziej dokładne liczby, czyli 25. Pokazuje nam też finish tak jakby, czyli ile możemy dać maksymalnie. I teraz klawiszami domyślnie KM sobie to zwiększamy. Możemy sobie to oczywiście zwiększyć. Tutaj już przedobrzymy, tutaj już bardzo przedobrzymy. Jest tu gdzieś granica. I tu jest najlepiej 60 kg azotu na hektar, jeżeli chodzi o obornik. Ja sobie to zmniejszę, brakuje nam 140, to ja sobie zmniejszę do 40. Nie jest to wiele, ale spokojnie, ja jeszcze nie skończyłem zabawy. No i w tym momencie możemy sobie okno pomocy oczywiście zamknąć. Cały pasek naszego nawożenia nam wyskakuje. No i lecimy. Lecimy z obornikiem. Zarzucamy ten obornik, 40 kg na hektar ustawione. Oczywiście możemy ustawić sobie więcej i możemy ustawić mniej. Wszystko też zależy od tego, jaką ilością obornika dysponujemy, tak? Nie zapomnijmy, że tutaj zmienia nam się rodzaj gleby, no i w tym przypadku też te poziomy nam skaczą, ale momencik, momencik, wszystko do końca materiału zostanie wytłumaczone. No i w tym momencie rzuciliśmy pierwszy pasek obornika. Oczywiście ja tu jeżdżę po polach, jest to forma testowa tego nagrania, więc na spokojnie. Zerknijmy sobie teraz. No i tak, oryginalnie mieliśmy 20, jak widać tu gdzie nie rzuciłem zostało 20, a tu gdzie już rzuciłem zrobiło nam się 60, ponieważ 40 dorzuciłem, 20 i 40 zrobiło nam się 60. Także ja w tym momencie robię cięcie, dokończam to zajęcie i za chwilę wracamy do dalszych testów. No i jesteśmy przy kolejnej fazie testów, także etap numer 2, jeżeli chodzi o nawożenie. Wypożyczyłem sobie oczywiście ciągnik, wypożyczyłem właśnie siewnik uprawowo-siewny z możliwością dawkowania nawozu w tym przypadku. Oczywiście dowolność dawkowania nawozu należy tylko i wyłącznie, drogi widzu, do Ciebie. W którym momencie i kiedy i w jakiej ilości tego nawozu będziesz chciał dać. Pamiętaj, że muszą być odpowiednie etapy wzrostu tego, także lecimy dalej z dawkowaniem. Ja jeszcze dla potwierdzenia sobie sprawdziłem, w tym momencie możemy siać w sierpniu rzepak, także rzepak sobie posiejemy. No i jeżeli chodzi o nawozy, jak można zauważyć, obornik rozrzuciłem i w większości jest to 60 kg na hektar. 60 kg, czyli brakuje nam teraz już tylko stówka. Już tylko stówka, jeszcze się upewnię, tak jest.
Oczywiście na ziemiach torfowych maksymalnie 160, brakuje nam stówka. Ja jeszcze przed sobą mam 3 etapy nawożenia, które sobie zaplanowałem, także tą stówkę sobie podzielimy mniej więcej. Teraz w siewniku podamy 30 kg nawozu, a więc otwieramy oczywiście panel, dezaktywujemy automatyczne dawkowanie. I teraz jeżeli chodzi o siewnik, Precision Farming, precyzyjne rolnictwo daje nam jeszcze zmienną ilość wysiewu. Zależy to wszystko, najlepiej chyba zostawić automatycznie, bo to zależy od ziem. Im słabsze ziemie, tym więcej nasion, im lepsze ziemie, tym mniej nasion. Taka jest kolej rzeczy, żeby te wzrosty były równomierne. Ale tutaj nie siewem się zajmujemy, zajmujemy się dawkowaniem. Także wjeżdżamy ponownie sobie na pole, żeby nam wykryło dawkę, jaką tutaj mamy. Czy to nam wykryje? Tak jest. Siewnik wjechał na pole, wykrył dawkę. Aktualnie jest to 65 kg azotu na hektar. 65 kg, no i teraz chcielibyśmy sobie to zwiększyć. Oczywiście nie 5, nie 10, a chciałbym dać 30. Jak widać na pasku, pod tym kolorowym paskiem robi nam się taka czerwona kreska, no i w tym momencie maksymalnie możemy dojść na przykład do 95 kg na hektar. Ale możemy się tym jeszcze pobawić. Możemy sobie zostawić 30 kg na hektar. Będzie to nawóz sztuczny pod korzeń. No i w tym momencie sobie lecimy dalej. Zamkniemy sobie panel informacyjny, zostaje, znaczy zamykamy okno pomocy, a zostaje nam tylko panel informacyjny. Siewnik załączamy, opuszczamy i lecimy z siewem rzepaku. No i w tym momencie podaliśmy kolejne 30, było 60, więc według matematyki, która nie powinna nas skłamać, powinniśmy mieć teraz już 90 kg azotu w glebie. No ale za chwilę dokonamy tego przejazdu. Może zrobimy jeszcze jeden na szybkości i sprawdzimy, jak te nawozy się mają do realiów. Dobra, może nie dojechałem, ale pomijmy ten temat. Najbardziej nas interesuje główne pole, środek pola, także lecimy sobie z tym siewem. Dolecimy do końca na szybkości. Jeżeli chodzi jeszcze o nawozy właśnie, możemy dawać tę automatyczną dawkę i tak naprawdę jakbym dał automatyczną dawkę, by mi bardzo dużo obornika zeszło, ale miałbym nawożenie kompletne, stuprocentowe, 200, stuprocentowe, 200 kilo tam na tych najlepszych ziemiach. No i oczywiście w ten sposób sobie jedziemy z siewem. No i teraz sprawdźmy, jak nasza matematyka, czy nasza matematyka się zgadza.
Oj, tym razem nasza matematyka słabo się zgadza, ponieważ mamy tylko 80 kg na hektar, ale to jeszcze oczywiście nic straconego. Pokaż mi, dlaczego ja mam 80 kg na hektar, skoro jest wykrywalne 65 i ja podałem 30, to powinno być 95. No, kurde. Tu 30, tu 30, tu widać, że ten pasek nam skacze, te ziemie się nam tutaj zmieniają w międzyczasie. Jak widać i finish nam się przesuwa, bo znowu wjechaliśmy w gorszej jakości, albo raczej w lepszej jakości glebę tutaj i pokazuje nam na maksa 220, ale w każdym bądź razie tak to sobie tutaj dawkujemy. 30 kilo, tylko dlaczego? To jest teraz dla mnie zastanowienie. Tutaj znowu pasek zjechał. Jak widać i nasiona nam się zmieniają dla wytrawnego oka oglądającego widza oczywiście. Nasion teraz schodzi na poziomie średnim, no bo mamy gorszej klasy glebę, ale faktycznie powinno nam dawać... Aha, bo jest 80 i 100, a my zrobiliśmy na 90. Dlatego też daje nam tu po środku i pokazuje tylko 80. Ale zejdźmy sobie na pole. I na polu mamy informację, proszę bardzo, dolna tabelka, bo ta górna to są tam chwastowniki, że pole należy do ciebie, ale ta dolna, czerwone pH, pH nas nie interesuje, interesują nas azoty. Na razie jest źle i faktycznie podaje nam 95 na 160 kg na hektar, czyli jest 90. To tylko ten panel, przez to, że przeskakuje o 20, tylko dlatego, oczywiście jakbym ustawił 40, no to już by pokazywało stówkę, nie? No ale tak sobie wybrałem, że ustawiłem 30 i mamy 95. Jest na dole zielonym napisane 95. Także ja dokończam siewy i wracamy dalej z tą zabawą, z tymi testami i z działaniem dalszych etapów nawożenia. No to jesteśmy już z powrotem. Rzepaki posiane, już nawet wyrosły. Mamy wrzesień, przespałem się po prostu, żeby nam rzepaki wykiełkowały. No i zaczynamy. Trzeci, a zarazem przedostatni etap moich testów, mojego nawożenia. Będzie to z rozrzutnika sypanie nawozów sztucznych, jak ja to mówię, nawozów w proszku. No i mamy poziom 90, 95 kg na hektar. Ja w tym momencie chciałbym uzyskać poziom, no 140. 140, także oczywiście mamy 95 i teoretycznie według mnie powinno pokazywać 100, pokazuje 80, więc tym nawożeniem wyrównajmy to. Wyrównajmy do poziomu 140 kg, czyli 90 plus 50 równa się 140 i 50 kg na hektar. Taką dawkę chciałbym sobie teraz nawozu sztucznego sypnąć. Jeżeli chodzi o ił pylisty, nasze słabsze ziemię na tym polu, zabraknie nam tylko 20. Jeżeli znowu chodzi o ił, zabraknie nam aż 60, ale rozwiązanie tej zagadki na samym końcu tego materiału. Także pozostań ze mną, drogi widzu, a my lecimy z nawozem dla potwierdzenia. Zasiadamy i teraz otwieramy sobie panel. Dezaktywuj oczywiście automatyczną dawkę. Wjeżdżamy sobie w pole, żeby nam wykryło dawkę, którą mamy. Tak jest, mamy 95 i teraz ja bym chciał sobie to zwiększyć, jak już wspomniałem, do poziomu 50 kg azotu na hektar i taką dawkę 90 i 50, 140 powinno nam pokazać. Także siewnik, rozsiewacz zarzucamy, no i lecimy z tematem. Rozrzucimy sobie ten jeden przejazd. Ja oczywiście znowu zrobię cięcie i tą pracę dokończę, no ale ten jeden przejazd sobie wykonajmy. No i w ten sposób mamy już 3 nawożenia, nie tylko dwa, tak jak w oryginalnym farmingu. Oczywiście, drogi widzu, możesz sobie zastosować jeszcze mniejsze dawki i można powiedzieć, co każdy etap siewu, wzrostu, co każdy etap wzrostu możesz sobie po 20 na przykład kilo azotu sypać, a tych etapów wzrostu jest z tego co wiem dość sporo, no bo jak widać tych paseczków jest bardzo, bardzo dużo i co każdy etap po 20 bądź po 10 możemy sobie dolewać, dosypywać. A teraz wróćmy z powrotem na mapę, wróćmy z powrotem na azoty i jak widać zrobiło nam się 140 kilo na hektar. Także robię cięcie, dokończam to zajęcie i za chwilę wracamy już z czwartym, a zarazem ostatnim etapem nawożenia w naszych testach. Zimę niczym niedźwiedź przespaliśmy, w marcu się obudziliśmy. No i jak widać, rzepaki nam wyrosły i kolejny, ostatni, już czwarty w moich testach zestaw przygotowany do nawożenia. I tak ja sobie to zaplanowałem, tak ja sobie to poukładałem, nawozy sztuczne i w ten sposób wykorzystaliśmy nawozy naturalne w postaci obornika, nawozy sztuczne sypane z rozrzutnika i nawozy płynne lane z opryskiwacza. I teraz tym ostatnim etapie, pamiętaj drogi widzu, jak sobie podzielisz w środku to i kiedy będziesz dane dawki nawozów dawał, to już jest tylko i wyłącznie Twoja indywidualna sprawa. Pamiętaj tylko, żeby wziąć pod uwagę najsłabszą glebę występującą na polu i nie przekroczyć tej wartości, a wręcz przeciwnie, być 20 kg azotu poniżej tej wartości. Także wróćmy z powrotem na nasze informacje azotowe o glebie. Jesteśmy na poziomie 140 kg na hektar. I teraz tak, według składu naszej gleby brakuje nam albo 20, albo aż 60. I teraz, żeby to uzupełnić i żeby nie było żadne ługi-bugi, co tu się stało, że się tak wydziało, wchodzimy w nasze informacje i dezaktywuj automatyczną dawkę. W tym momencie to zostawiamy. Zostawiamy automatyczną dawkę w ostatniej naszej dawce azotowej. Także w tym momencie sobie zarzucamy ją do przodu, załączamy nasz opryskiwacz i lecimy z tematem rzepaku. Pryskanie rzepaku i można w tym momencie obserwować nasz wskaźnik kolorowy. Proszę bardzo, 25, 35 kg, 30 kg, 35, jak to skacze, raz więcej, raz mniej. On po prostu w tym momencie uzupełnia nam automatycznie wszystkie nasze braki. Wszędzie, gdzie coś brakowało, wszędzie albo da więcej, albo daj mniej. Dostosuje to wszystko do naszego składu gleby, do maksymalnego możliwego nawiezienia naszej gleby. No i w tym momencie będzie to bardzo fajnie wyglądało. Teraz, no, jeżeli chodzi o rzepaki, to nie jest taki prosty byle jaki. Zresztą dla testów, nawet jeżeli wjedziemy i zrobimy jakiś bardzo duży nakład, no to w tym momencie również to nam uzupełnia, ale tak jakby uzupełnia nam tylko połową. Nie jesteśmy w stanie przekroczyć maksymalnej możliwej dawki tego azotu, bo jak widać ja te, no naprawdę robię wnet pół opryskiwacza nakładu, no i za chwilę zobaczymy, za chwilę wejdziemy w panel i zobaczymy, jak to w naszym przypadku, w naszych testach, w naszym polu wygląda, jak to działa i jak to pracuje. Także to wyłączymy, no i idziemy, i idziemy i jak można zauważyć, na glebach właśnie ił pylisty. Zaznaczmy i wróćmy do tematu. Granatowe ił pylisty, czyli ziemie torfowe, i te takie brązowe jest to ił, czyli mamy pierwszą, tą najlepszą ziemię, czyli ił, i mamy tą trzecią klasę ziemi, ziemie torfowe, jak ja to nazwałem, czyli ił pylisty. Jest tutaj taka magiczna linia, Po środku możemy sobie ją nawet tak no, zaznaczyć, że jest to kawałek od tego paska, tego tutaj, tych informacji, jakby to powiedzieć, środowiskowych. No i w tym momencie wróćmy do azotu. Wróćmy do azotów. Aha, ten pasek nam zniknął, ale ta linia nam tutaj przechodzi i jak widać na iłach 200. Mamy osiągnięte maksymalnie 200, a na ziemiach torfowych 160 mamy 160. Pięknie nam uzupełniło wszystkie braki i w tym momencie mamy maksymalne nawożenie w 4 dawkach. A ja w tym momencie dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne spotkanie. Jeżeli się podobało, kliknij suba i kliknij łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę. Do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. I w komentarzach możesz napisać, co jeszcze mógłbym dla Ciebie sprawdzić, co jeszcze mógłbym Tobie wytłumaczyć, jeżeli chodzi o farminga, jeżeli chodzi o precision farming, czyli precyzyjne rolnictwo, czego jeszcze chciałbyś się ciekawego tutaj dowiedzieć. Także do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!